Dobra, bo zamuliłem. Patrz, co robię teraz. Uhuhu!
Nice. One is short back to mid.
Case Drop kropka E U. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet sto złotych. Case Drop kropka E U. Otwórz skrzynki za P S C, S M S, przelew. Link w opisie. Polecam.
Pierdolę, no.
Podzietik się zakoszysz i koszykasz. Lol, podzietik.
Gram drugi mecz, w którym i w moim teamie i przeciwnicy są odjebani.
No na razie czekamy. Czekamy na ruch. Tymczasem Snatch jak poleciał! Jak Adam Małysz za najlepszych czasów. Niesamowity skok. No jak Willingen. Adam Małysz, sto pięćdziesiąt jeden i pół metra, teraz Snatch i myślę, że wynik podobny. Przyznam szczerze, ale pauza. Pauza techniczna nawet zdaje się. Ale tutaj będzie idealnie na trzy akacze, prawda? No właśnie. Jest na trzy. Super. To czemu by nie zagrać na fullu? Michał ma sześć tysięcy dziewięćset. Być może potrzebują zawodnicy Virtus Pro kalkulatora. Gdybym ja był w drużynie, to ja bym powiedział od razu, znaczy, bo stary, masz osiem tysięcy sto, prosty rachunek dwa tysiące siedemset razy trzy, osiem sto, rzucasz trzy akacze, Michu sobie kupuje akacza z granatami, mamy to, mamy to. Brakuje im Izaka w składzie, słuchajcie, ja nie tylko smoki znam, ja znam też matematykę. No i kupiono akacze. No ale tak, no tak Wegi nie mógł pojedynku wygrać z Coldzerą. Wegi chyba za karę poszedł do kąta.
W aucie się spałem i no i dzisiaj trochę odsypiałem. No nie, nie wiem, o co tu chodzi. Ja pierdolę, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, o chuj tu chodzi, w ogóle nie wiem.
Tarapaty. Pierdalam. No kurwa, patrz tą rampę, no! <laughs> No worries, no worries, guys, let's play Eco. Dobra, nie znam się na tym. Jak zgłaszam? Pewnie jest Overwatch, no. O.
Czy nie trudno się G B.
Pamiętaj, podstawowa zasada. Jak nie wykreujesz, kurwa, gry, to nikt za ciebie tej gry nie wykreuje. Więc nie gin jak debil, bo jak zginiesz jak debil, to już jest nic, to jest koniec. Kinajty.
Paka bana. Umut.